Mam na imię Agata. Od jakiegoś czasu jestem w terapii u Magdy i jakkolwiek nie jest to pierwsza terapia, którą gdzieś tam próbowałam podjąć w życiu, to jest to jedyna, w której, że tak powiem, zostałam. No i tutaj myślę, że ogromna zasługa jest po stronie Magdy, po stronie terapeuty, ponieważ dla mnie wprowadziła, jak gdzieś tam od początku w miarę jej zaufałam, to zaufanie jeszcze się budowało wraz z kolejnymi sesjami, a myślę, że dla mnie, no i w ogóle dla nas wszystkich to jest bardzo istotne, żeby ta osoba, przed którą się jednak otwieramy z jakichś naszych problemów, trudnych rzeczy, była tą osobą godną zaufania, no bo tylko wtedy de facto możemy się otworzyć. Tak to na przykład wyglądało u mnie, jak przyszłam na pierwszą wizytę, to ja byłam taka, bardzo wysoko trzymałam gardę, byłam taka bardzo zachowawcza, sama do końca nie wiedziałam, z czym przychodzę i jaki jest mój problem. A Magda w jakiś sposób mnie zrozumiała, zobaczyła te problemy, przedstawia mi je w dalszy sposób, w taki sposób, w dalszym ciągu w taki sposób przystępny, zrozumiały, a przede wszystkim taki komfortowy, bo no te rzeczy, które wychodzą na terapii, nie zawsze są miłe, nie zawsze są przyjemne, nie zawsze to są wnioski, które chcemy gdzieś tam usłyszeć i do siebie przyjąć. I myślę, że tutaj ogromną umiejętnością Magdy jest to, że ona właśnie umie o tym powiedzieć tak, że ja to przyjmuję, że ja to akceptuję i że jestem w stanie z tym później też pracować i gdzieś tam zastanawiać się nad tymi rzeczami, wdrażać je w życie, a że nie jest tak, że człowiek usłyszy coś niekomfortowego i od razu się blokuje, bo na przykład u mnie to był duży problem wcześniej. Więc tutaj taka miękkość komunikacji, to zaufanie, no ale też ogromna wiedza, to czuć, mimo że to nie jest takie sztuczne i podręcznikowe, ale widać, że Magda ma ogromną wiedzę i potrafi ją na taki ludzki język przełożyć i na takie też na realną poprawę życia i zachowania, bo myślę, że to jest jeszcze takie bardzo ważne, bo to raz się tam przerabia na terapii, ale to, że to potem wpływa na to, co robimy tu i teraz, to jest bardzo istotne. No ja na przykład tu teraz jestem przed tą kamerą, między innymi dzięki temu, że Magda pomogła mi się tam gdzieś otworzyć i przezwyciężyć problemy z samooceną, z poczuciem własnej wartości i z takim chociażby lękiem przed pokazywaniem siebie ludziom. W pewnym momencie terapii Magda też zasugerowała mi, znając mnie już moje gdzieś tam potrzeby, moje braki, ale też jakieś moje mocne strony, właśnie współpracę dietetyczną i zasugerowała tutaj Anię jako dietetyka, co w ogóle dla mnie okazało się być takim strzałem w dziesiątkę, bo jak Później Anię poznałam, to ja w ogóle nie miałam wrażenia, że rozmawiam z obcą osobą. To było jakbym już kogoś znała. To była jakaś taka właśnie podobna energia, jakaś taka podobna osobowość, więc od razu na wstępie czułam się bardzo swobodnie i również wcześniej w przeszłości miałam do czynienia z różnymi dietetykami i zawsze czułam się tak trochę jak u lekarza. Że ja tam przychodzę i tutaj ma być diagnoza, zaraz będzie. Było miło i sympatycznie, ale to nie był taki równy kontakt. A tutaj z Anią mogłam po prostu porozmawiać jak z człowiekiem. Też przez to byłam bardziej swobodna w rozmawianiu z nią. Oczywiście było widać też dużą fachowość, bo na przykład przetłumaczyła mi wiele rzeczy z takiego jakby fachowego poziomu, że tak powiem, dostępnego znowu dla laika, czyli dla mnie, ale przede wszystkim dla mnie bardzo istotna była ta swoboda i znowu ten komfort, że też nie czułam się, że jestem gdzieś tam oceniana.